Siema! No, okazało się, że Apple potrafi zrobić fajny film, bo Apple robił kilka fajnych filmów, ale film, który ma szansę coś zarobić i może nawet dostać sequel, bo zarobi tak dużo pieniędzy. No niesamowite rzeczy się dzieją. Więc F1 opowiada historię już byłego zawodnika, starszego zawodnika w tej roli Brad Pitt, który kiedyś święcił triumfy właśnie w Formule pierwszej. Teraz już jest właściwie po drugiej stronie rzeki, ale jego przyjaciel z młodszych lat zaprasza go do udziału właśnie w jego projekcie, tworząc team dla Formuły 1, gdzie nasz Brad Pitt będzie taką figurą mentora dla właśnie młokosa, niedoświadczonego jeszcze za bardzo kierowcy. I szczerze mówiąc, nie jestem jakimś fanem motoryzacji. Po pierwsze, nie posiadam prawa jazdy. Dlaczego? Bo boję się jeździć <laughs> samochodem. Ale posiadam samochód, którym jeździ moja żona i który jest nasz wspólny, więc można powiedzieć, że pół tego auta posiadam. Ja posiadam tą stronę, gdzie nie ma po prostu kierownicy. Zawsze tak sobie to mówię. Ale nigdy po prostu nie jarały mnie samochody. Kiedy byłem mały, bawiłem się resorakami, lubiłem serial Viper i podobał mi się właśnie Dodge Viper. Ale to tyle. No, samochody dla mnie w tej chwili to są raczej takie urządzenia, które po prostu mają przewieźć kogoś z punktu A do punktu B, kiedy, nie wiem, koledzy czy teść mówią mi, o zobacz jakie super auto, to ja mówię, okej, ja wolę swoją super figurkę w gablocie na przykład. Więc na pewno dużo ten film traci dla mnie właśnie przez to, że nie jestem fanem motoryzacji. Ale byłem po prostu ciekaw, jak to wypadnie, ponieważ za film odpowiada twórca Top Gun Maverick. I on świetnie przedstawił w tym filmie, jak można zajebiście pokazać po prostu loty odrzutowcami, więc mówię, kurde, jeżeli zrobią to samo, tylko mi fajnie pokażą, jak jeżdżą samochodziki, to ja będę zadowolony. Pomimo tego, że nie interesuję się motoryzacją. Jak wypada to od strony pokazania tych wyścigów? Zajebiście. Czuć pęd, jest to zrobione ciekawie, widać, że jest to robione praktycznie, tam zbudowano specjalny bolid, gdzie umieszczono kamery. No ekstra to wygląda, naprawdę te wyścigi jeszcze mają fajnie, naprawdę emocje poprowadzone podczas tych wyścigów, przez co po prostu fajnie się to ogląda. Z drugiej strony nie byłoby tak fajnie, gdyby nie bohaterowie. Brad Pitt ma w sobie teraz coś takiego, właściwie myślę, że gdzieś od czasów Bękartów Wojny się to u niego zaczęło, a mianowicie, że on zmienił swoje emploi. Gra troszeczkę tą samą rolę, którą właśnie zaczął grać, tam był może trochę bardziej przerysowany, ale zaczął grać u Quentina Tarantino. Podobny sposób wymawiania właśnie słów i tak dalej, może bez takiego właśnie mocnego dokręcenia śruby, jak to było u Tarantino, ale ja ciągle widzę w Bradzie Pitcie Tego Aldo Raina właśnie z tamtego filmu. I nie jest chyba w tym nic złego, bo po prostu robi to dobrze. Robi to dobrze, to jest zawsze gra takich bohaterów, których da się po prostu polubić. On z takiego, wiecie, młodego amanta przeobraził się w takiego amanta, ale już z takim tatuśkowym bardziej vibe'em. Ale cały czas to się śledzi bardzo spoko. Z kolei rolę tego Mokosa, Joshua Pierce'a, JP go tam nazywają, powiem wam, że oglądając ten film, słuchając jego tego takiego brytyjskiego akcentu, jego w ogóle jak on wygląda w tym filmie, jak się zachowuje, to ja sobie pomyślałem, kurczę, to by był dobry James Bond. Jeżeli szukają młodego Jamesa Bonda teraz, Amazon, do swojego rebootu, to to by był dobry wybór. Oczywiście wiem, że z powodu koloru skóry ludzie by się obsrają, którzy to usłyszą i dadzą łapkę w dół i wyjdą właśnie z tego materiału, ale chuj wam w dupę. No i jeszcze mamy Javiera Bardema, który gra szefa tego teamu, powiedzmy, właśnie Formuły 1. Mamy Kerry Condon, nazwiska się nie wybiera. I oni wszyscy naprawdę fajnie się sprawują, fajnie są poprowadzeni i powiem wam, że w takim letnim blockbusterze, no bo ten film wychodzi w okresie letnim, kosztował dużo pieniędzy, no jest to typowy taki właśnie letni blockbuster. Brakuje mi ostatnio postaci, które po prostu lubisz, które oglądasz i mówisz, to jest fajny koleś, a to jest fajna babka, kibicuję im, żeby im się udało. Ostatnio, co oglądam jakieś takie wielkie blockbustery, to się zastanawiam, kto pisze tych bohaterów, że oni są tak w ogóle płytcy i tacy w ogóle bezpłciowi. Wiecie, bo to nie musi być jakaś głęboka postać. To ci bohaterowie tutaj, broń Boże, no nie są jacyś, kurwa, to nie jest Szekspir, tak? Ale no po prostu ich się lubi i brakuje mi po prostu filmów, gdzie możesz polubić bohaterów i gdzie po prostu kibicujesz im, żeby im się udało. Wiadomo, że natrafią na kilka przeszkód na swojej drodze, w tym przypadku, a to będzie jakiś wypadek, a to będzie jakaś kłótnia w tym zespole, a to pieniędzy będzie brakować w tym zespole. No będzie kilka tych przeszkód, ale mimo wszystko oglądasz ten film i może nie jest to nic wybitnego, może, nie wiem, nie jest to film, który zapadnie ludziom w pamięć na lata, nie jest to nawet w połowie tak dobre pewnie jak Top Gun Maverick, przynajmniej dla mnie, ale po prostu przyjemnie się to ogląda, bo masz fajnych bohaterów i masz ładnie zrobiony po prostu film. Fajnie zrealizowany, z pomysłem, widać, że zabrał się za to twórca, który po prostu wie, jak wydać te 250 baniek i się nie wstydzić tego. Dlatego do filmu F1 w mojej opinii może być tylko jedna ocena, bo F1 to film na raz. I teraz ktoś powie, no tyle się nachwalił, tyle się nachwalił i tylko na raz.
Tak, bo ponieważ właśnie autka, wyścigi nie są za bardzo moim konikiem. Mój ulubiony film wyścigowy to jest Speed Racer, kurwa. No coś to o mnie mówi i coś mówi o tym, jak ja się interesuję właśnie motoryzacją w tym wypadku. Ale po prostu miło spędziłem czas, zwłaszcza że są upały i fajnie pójść sobie na klimatyzowaną salę kinową i nie przysypiać jak na niektórych innych filmach. Śledzi się to z zapartym tchem te właśnie wyścigi. Aktorzy dowożą swoją robotę, nie robią nic spektakularnego, ale są właśnie do polubienia. Chce się to śledzić do końca, mimo tego, że to jest długi film, bo ponad 2,5 godziny mniej więcej to trwa. Fajnie, nie będę kupował sobie <laughs> 4K, tak jak Mavericka, nie będę do tego wracał, ale myślę, że dla fanów motoryzacji no będzie tutaj kilka dodatkowych plusów. Chociaż z tego, co właśnie wiem od jednego z widzów, dla hardkorowców F1 będzie tam kilka głupotek. Ale mimo to ten widz też napisał, że ten film mu się mimo wszystko podobał, pomimo tego, że gdzieś tam nie trzymało się to tego ścisłego loru formuły pierwszej, tego jak te wyścigi dokładnie wyglądają. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak wam się podobało F1, czy oglądaliście, czy nadal się odkręcacie na przykład po Gran Turismo i filmy wyścigowe was po prostu nie interesują. Komentarze jak zwykle są wasze. Dzięki wielkie, jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie łapki w górę i subskrypcje. Trzymajcie się, kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.